Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemnice Śląska. Mroźny poranek trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku nadal tkwi w pamięci wielu osób. Dodajmy, bolesnej pamięci. Dziś spróbujemy dowiedzieć się, jak naprawdę wyglądał stan wojenny, a dokładnie jego początek na Górnym Śląsku. Pytań, na które należałoby odpowiedzieć, jest bez liku. Po pierwsze, czy stan wojenny w ogóle trzeba było wprowadzić? Czy możliwa była interwencja wojsk sowieckich? Po drugie, kto kazał strzelać do górników w kopalni Wujek? Po trzecie, jaką rolę w całym stanie wojennym odegrali generałowie Kiszczak i Jaruzelski? I w końcu, czy rozlewu krwi na Górnym Śląsku można było uniknąć?
Gdy przyszli członkowie Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego opracowywali szczegółowo plany wprowadzenia stanu wojennego na terenie ówczesnego województwa katowickiego, zdawali sobie sprawę z wielu trudności, jakie będą musieli przezwyciężyć. Z wielu względów, przede wszystkim z racji silnie zurbanizowanego terenu, ówczesne województwo katowickie nie było, by tak rzec, bogate w garnizony wojskowe. W zasadzie jedyną właściwą dla regionu większą jednostką na poziomie operacyjnym była Dywizja Obrony Przeciwlotniczej, grupująca przede wszystkim baterie rakiet przeciwlotniczych przeznaczonych do obrony obszaru przemysłowego, jak również dywizjon samolotów myśliwskich w Mierzęcicach. Można jeszcze byłoby dodać do tego stanu Brygadę Śląską Wojsk Obrony Pogranicza, rozlokowaną w Raciborzu i Gliwicach, i w zasadzie w tym momencie to wszystko, co Przyszłym administratorom stanu wojennego pozostawało do dyspozycji.
Stan wojenny obfitował w tajemnicze i bardzo często dramatyczne wydarzenia. Najsłynniejsza była oczywiście tragedia w kopalni Wujek. Gdyby nie tragiczne wydarzenia w kopalni Wujek, uwagę Ślązaków przykułby najprawdopodobniej inny, niezwykle znaczący fakt. Otóż rządzący niepodzielnie Górnym Śląskiem przez całe lata siedemdziesiąte towarzysz Zdzisław Grudzień został w stanie wojennym internowany. Mało tego, trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, półtora miesiąca po internowaniu, towarzysz Zdzisław Grudzień umiera w dziwnych okolicznościach. Gdzie? W miejscu internowania. Czy autorom stanu wojennego mogło zależeć na tym, aby odium za wszystko co złe w Polsce spadło na ekipę, która rządziła P R L w latach siedemdziesiątych? Jest to bardzo prawdopodobne. Stąd właśnie internowanie towarzysza Zdzisława Grudnia, pierwszego sekretarza Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w Katowicach w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Ekipa programu Tajemnice Śląska dotarła do dokumentów, z których wynika, że ościenne państwa socjalistyczne chciały interweniować w P R L. Czechosłowacja chciała na przykład zagarnąć Górny Śląsk, ale były i inne plany. Nie jest tajemnicą, że władze Niemieckiej Republiki Demokratycznej chciały odłączenia Szczecina od P R L i przyłączenia do N R D. Podobno władze polskie otrzymały nawet propozycję uszczuplenie Ukraińskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej w zamian za oddanie Szczecina. A co mieliśmy otrzymać z Ukrainy? Oczywiście Lwów. Czy to wszystko jest prawdopodobne? Wydaje się, że tak. Pytanie pozostaje, czy działo się to za wiedzą towarzyszy radzieckich? Tu również nie znamy odpowiedzi. Wygląda jednak na to, że władze Z S R R wszystko to firmowały. Wiemy także, że w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia widziano na Górnym Śląsku dziwne pojazdy. Skąd były? Tego nie wiadomo. Odpowiedzi na to pytanie może być co najmniej kilka. Najbardziej prawdopodobnym wydaje się fakt, że interwencja pochodziła z Czechosłowacji, państwa, które w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku na Górnym Śląsku chętnie usadowiłoby swoją władzę, oczywiście socjalistyczną. Tymczasem przygotowania do stanu wojennego szły pełną parą.
Jasnym punktem w tych przygotowaniach, oczywiście patrząc z punktu widzenia ówczesnych władców P R L, były jednostki zmotoryzowanego odwodu Milicji Obywatelskiej, czyli tak zwanego ZOMO, stacjonowane głównie w Katowicach, Piotrowicach.
Po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, po wydarzeniach na Wybrzeżu, tragicznych, obfitujących w dużą liczbę ofiar, oficjalnie mówi się o liczbie czterdziestu czterech osób, nieoficjalnie te dane mogły zostać znacznie zaniżone. Ówczesna władza ludowa, zdając sobie sprawę z tego, że wojsko nie bardzo nadaje się, ani też się nie pali do pacyfikacji nastrojów społecznego niezadowolenia, obawiając się ponadto, że użycie armii może prokurować niebezpieczne sytuacje, stąd też po siedemdziesiątym roku zaczęto formować jednostki, które w sposób szczególny szkolone były do walki z demonstrantami ulicznymi, do rozpraszania ulicznych pochodów, manifestacji przy, co jest ważne podkreślenia, założeniu, że użycie broni palnej będzie absolutną ostatecznością. Tym niemniej w przededniu stanu wojennego jednostki ZOMO dyslokowane w Katowicach i okolicy, no powiedzmy macierzyste jednostki, mogłyby się okazać zbyt słabe. Stąd też sprowadzono dodatkowe oddziały z rejonów, które w cudzysłowiu mogły uchodzić za łatwe do spacyfikowania, mianowicie z województw kieleckiego i rzeszowskiego.
Padający śnieg zasypał wszystkie ślady. Również ślady rzekomych pojazdów, które miały pojawić się na Górnym Śląsku w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Pytanie, czy takie pojazdy były i jeżeli tak, to skąd przyjechały?
W ówczesnej komendzie wojewódzkiej M O w Katowicach wielu było funkcjonariuszy, którzy uważali, że rozwiązanie siłowe jest jedynym właściwym sposobem postępowania z tak zwaną kontrrewolucją. I w tym sposobie myślenia, w tym stylu myślenia widziałbym początki działania w sposób taki, który konfrontację zaostrzał i doprowadził do wielu niepotrzebnych incydentów, przede wszystkim do tragedii w kopalni Wujek.
Pytanie brzmi, czy stan wojenny musiał zostać wprowadzony? Dotarliśmy do dokumentów, z których wynika, że Sowieci w latach osiemdziesiątych nie mieli zamiaru interweniować w Polsce.
Czy zatem górnicy z Wujka zginęli dlatego, by można było zdławić demokratyczną opozycję w P R L? To pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Dotarliśmy również bowiem do dokumentów, z których wynika, że gotowi do interwencji byli towarzysze z N R D i z Czechosłowacji.
Obawy te bezpodstawne nie były. Gdy w osiemdziesiątym dziewiątym roku rumuńscy wojskowi zawahali się strzelać do współobywateli, dla reżimu Ceaușescu oznaczało to koniec.
Ślązacy długo będą wspominać stan wojenny. Istniało poczucie krzywdy, często wybuchały awantury, w których Ślązacy i Polacy wzajemnie obrzucali się oskarżeniami. Władze P R L nie potrafiły tego powstrzymać.
Właściwie dokonywano, można powiedzieć, często operacji na żywym organizmie bez znieczulenia, nawet tego miejscowego, i efekty były bardzo różne, bo przecież my mówimy dzisiaj o tym, że istnieją animozje między Górnoślązakami, Hanysami i Gorolami. I często dzisiaj w formie bardziej żartobliwej, często oczywiście gdzieś tam mówimy, oni są gorsi, my jesteśmy lepsi i na odwrót. Ale zdarzały się sytuacje chociażby pod Rybnikiem, ale ja myślę, że przykłady wielu mieszkańców starszego pokolenia może podać z różnych miejscowości Górnego Śląska, ale pod Rybnikiem przykłady właśnie różnych bójek, często z użyciem noży, właśnie między innymi mieszkańców domów górnika, kiedy przychodzili na zabawy, tutaj po podrybnickich miejscowościach są do dzisiaj w świadomości takie sytuacje, gdzie ktoś został dźgnięty nożem i zmarł.
Niemal dwadzieścia dziewięć lat po opisywanych wydarzeniach nadal nie wiemy, co tak naprawdę się wydarzyło. Jedyne, co pozostaje w pamięci Górnoślązaków, to znicze płonące pod bramą kopalni Wujek.